Miał być zwiastun, ale LEGO jest upośledzone i tego zwiastuna nie ma, mimo tego, że w social mediach piszą, że normalnie jest, ale jak się wejdzie, to nic nie znajdziemy, bo pewnie jakiś idiota, który miał jedno proste zadanie, zapomniał tego zrobić, ale za to za tydzień pewnie wrzuci cały sezon po arabsku czy tam rosyjsku. Na szczęście dzięki leakerom mamy krótkie opisy wszystkich 10 odcinków i to właśnie nimi się dzisiaj zajmiemy. Arin wyrusza na niebezpieczną wyprawę do nowej krainy, aby uleczyć Rasa, podczas gdy Nia i Kai wpadają na pomysł, jak sprawić, by Jay do nich powrócił. I w tym odcinku pojawia się Morro i chodzi oczywiście o krainę umarłych, o krainę widmową tak zwaną, bo właśnie tam będzie ten eliksir Arin musiał stworzyć. Także tak, Morro wraca na wątek z Arinem, <laughs> haha, no czego my się spodziewaliśmy. Kolejny powrót na 5 minut. Poszukiwania Arina przez Zane'a prowadzą go do starego przyjaciela, w sensie przyjaciółki tutaj, bo chodzi o Pixal i mowa oczywiście o Zane'ie, ale ląduje on w samym środku poszukiwań zakazanej piątki za pryzmatycznymi ostrzami, a dokładniej wpada w walkę z Noctem i Dragonianami. I tak w tym odcinku czwartym wraca Pixal. Ninja dowiadują się o wyprawie zakazanej piątki, której celem jest zdobycie pryzmatycznych ostrzy, tymczasem Ras w końcu prowadzi Arina do jego rodziców. Jej, Arin, płaczek nasz to po największy, w końcu znajdzie swoich rodziców, a pewnie oni stwierdzą, że <laughs> o, zwlekłeś się, nie szukałeś nas, to teraz cię nie chcemy. I Arin będzie płakał i wróci z powrotem do ninja. Ja wam mówię, tak będzie. Sora, Nia i Rai zostają wezwani do nowego Ninjago, aby pomóc przyjacielowi, a tajemniczy łowca nagród otrzymuje nową misję. Czyżby chodziło o Jaya? Tak zakładam, że on może być tym łowcą nagród. Water pasuje jako imię, w sensie tożsamość do łowcy nagród, ale zapewne będzie chodzić o kogoś totalnie innego, jakąś nową postać może. Tajemniczy łowca nagród podąża za Rasem i Ainem do lasu świata, podczas gdy ninja poszukują ostatecznego pryzmatycznego ostrza, w sensie ostatniego. Ain musi wybrać między Rasem a ninja, gdy w lesie świata rozgrywa się bitwa o pryzmatyczne ostrza, w sensie o to finałowy zakładam. To jest scena, gdzie tam Kai i Nia walczą z Drake'em, Lloyd z Zarktem, a przynajmniej tak mi się wydaje, że tego powinna dotyczyć. Ninja śpieszą się do pierwszej krainy, aby powstrzymać zakazaną piątkę przed uwolnieniem Kiełogrzmota, a Wildfire odkrywa drastyczny sposób na złagodzenie skutków rozkładu Robiego. Jak wiemy, będzie chciała mu pomóc, więc to jest w sumie nic nowego. Czego innego się po tym odcinku nie spodziewałem właśnie, że będzie chodziło o uwolnienie Kiełogrzmota i w 10. zostaje on uwolniony i tylko ninja stoją pomiędzy nim, a jego zemstą na połączonych wymiarach. Tradycyjnie dajcie znać, co sądzicie, ja dziękuję wam pięknie za uwagę i do zobaczenia. Hej!